Chcemy stworzyć dzisiaj taką wielką, orszakową, piękną i niepowtarzalną rodzinę. Chcemy na nas dziś z faktu, że wszyscy jesteśmy dziećmi Króla Królów i Pana Panów. Jesteśmy księżniczkami i książętami kochającego Ojca w niebie. Kochani, chociaż te wydarzenia, które wspominamy, miały miejsce 2000 lat temu, dzisiaj chcemy je ponownie przeżyć, jeszcze raz ich doświadczyć. Podczas tego intymnego czasu zwiastowania Zakonu Ojców Pijańskich. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. A Słowo ciałem się stało.
Skąd pochodzi dany ród, stawić się tam wraz z rodziną, by się rejestr odbyć mógł. Więc ogłaszam wszem i wobec to, co dekret nakazuje, niechaj każdy rusza w drogę i się prędko zapisuje. A kto rozkaz zlekceważy, ten rozbudzi gniew Cezara i za to nieposłuszeństwo spotka go surowa kara.
Aby gwiazda postawiła pierwszy krok i wskazywała nam drogę. Wyruszajmy w drogę.
Serce świata monarchowie, niezbieżnie dążycie. Powiedzcie wam trzej królowie, chcecie widzieć świecie. Kogo w żłobie nie ma tronu i perła nie cieszy, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Kogo w żłobie nie ma tronu i perła nie cieszy, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ręce świata złość
Cóż my damy, to nam powie, padając z miłości.
Wielkiej uniżył się wysoki pałacu kosztownego żadnego Duchowi, w Trójcy jedynemu. Rodzi moc strupleje, Pan niebiosów obnażony. Ciałem się stało i mieszkało między nami.
A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Nie lepiej zostać z nami, gdzie wesołych moc rozrywek?
Kusisz, diable, czym popadnie, złudnym mawisz scenariuszem. Puste serce oferujesz. Ja cię tu prześwięcić muszę.
Ha! Odezwał się aniołek. Coś ty taki zasadniczy? Dzisiaj człowiek mniej naiwny wie, że frajda to się liczy.
Zło ubierasz w złote piórka, kłamstwo słodzisz jak cukierka. A to wszystko nic nie warte, to diabelska tylko gierka.
E tam, takie czcze gadanie. Ludziom trzeba iść zabawy. Życie bywa i tak ciężkie. Na co jakieś Boże sprawy?
Działasz w białych rękawiczkach, by zagłuszyć głos sumienia, ale na nic twoje sztuczki, oto idzie czas zbawienia.
Idźcie w prawą stronę, nie słuchajcie diabłów, nie słuchajcie diabłów! Tylko w prawo, tylko w prawo. Wybierzcie dobro dzisiaj. I jutro też. I każdego dnia.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Damian, pokażę jeszcze raz.
Dokąd to zdążacie, ludzie? Po co wam taki wysiłek? Czyż nie lepiej zostać z nami? Gdzie wesołych moc rozrywek? Kusisz, diable, czym popadnie.
Trawy leży na sianie.
Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy tę miłość na dowód tego, że Go nad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Przyjmij, Jezu, po kolędzie te nasze dary. Odbierz sobie serca duszę za swe ofiary. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
To jeszcze teraz zrobimy nasz okrzyk. Przypomnę, gdy droga niełatwa, trzymamy się światła. Gdy droga niełatwa, trzymamy się światła! Następny. Niebo dobrze radzi, niech gwiazda prowadzi. Niebo dobrze radzi, niech gwiazda prowadzi. I kolejne. Komety promienie wskazują zbawienie. Komety promienie
wskazują zbawienie.
Bracia, patrzcie niebo, jak niebo goreje, bracie coś dziwnego,
Chodzenie. Oj, niedobrze, co tu czynić? Przecież tronu nie popuszczę. Zaraz wyślę swe oddziały na tą rozśpiewaną tłuszczę.
Panie, jeszcze innych spraw jest krocie, tylko nie wybuchnij gniewem. Oto możni władcy w złocie jadą tutaj z wielkim śpiewem.
To nie może stać się prawdą, bym miał wyrzec się korony. Zaraz wezwę swe oddziały, by stanęły do obrony. Mój majestat, moja władza, gotów jestem wezwać piekło. Nie ma prawa mi zagrażać nowonarodzone dziecko.
Jakżeś wezwał? Jestem, panie. O co prosisz, niech się stanie. Lecz kto z diabłem się układa, tego piekło wnet dopada.
Oj, Herodzie, twej potędze inna już na drodze staje. Choć masz miecze i żołnierzy, zwalczy cię dzieciątko małe. Dziś czas sądu nad twym życiem, obrachunki już gotowe, a za twoją niegodziwość czas pod kosę włożyć głowę.
Prosimy, prosimy, aby zrobić miejsce czerwonemu orszakowi. Czerwony sztandar nam przewodzi, a króli oczywiście zapraszamy pod scenę.
Cicho, cicho, pastuszkowie, bo dziecina święta śpi. Cicho, cicho, po dziecinach się szczęśliwych ludzi śni. Utrudzona młodość jego, nad syneczka czuwa snem. Obok Marii Józef Święty, utrudzony długim dniem. Cicho, cicho, pastuszkowie, na paluszkach wyjdźcie tu. Na skrzypeczkach, na fujarce cicho grajcie mu do snu. Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idzie złego moc. Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki po cichu. A w stajence aniołowie, a w stajence stał się cud. Cicho, cicho, pastuszkowie, niech dziecina święta śpi. Musi nabrać sił na drogę, musi nabrać dużo sił. To nie spada gwiazdka z nieba, tylko Marii gorzka łza. Cicho grajcie Jezuskowi, niech spokojną nockę ma. Cicho, cicho, pastuszkowie, bo dziecina święta śpi.
Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc w jasności, promieni swej mrodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, In excelsis Deo. I Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, Tyś nas wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, Tyś nas wyrwał z czarta mocy.